Hej, cześć, witajcie, jestem Maciasty i dzisiaj, tak jak zapowiadałem, przedstawię wam najlepszy ekwipunek do CSGO za kwotę 50 zł. Dzisiaj jednak przedstawię wam to trochę w inny sposób, z mniejszą ilością broni niż zazwyczaj, bo z ankiety, którą przeprowadziłem, interesują was bardziej grywalne skórki do broni, także te postarałem się przedstawić w dzisiejszym filmie. Prosiłbym was również o to, abyście napisali mi w komentarzu, czy taka ilość broni, jaką teraz przedstawiam, wam odpowiada, czy może chcecie ich więcej, czy może dałem za dużo broni. Dajcie mi o tym znać w komentarzu. Pamiętajcie również, że wszystkie ceny były podane przez ceny rynku Steam. Oraz pamiętajcie, że każdy z nas może mieć inny gust, jeżeli chodzi o wybór skinów. Także ja już nie przedłużam i zapraszam do odcinka. Także całe zestawienie standardowo zaczynamy od najczęściej granych broni. Na pierwszy ogień więc niech idzie AK-47, a te ze skinem Elite Build w stanie Field Tested, które na rynku Steam znajdziemy już od 7 zł i 80 groszy. Elite Build, jakby nie patrzeć, jest cudownym klasykiem w tej kwocie cenowej, dlatego to właśnie on znalazł się na tym zestawieniu. Ponadto chciałbym powiedzieć parę rzeczy a propos tego, jak kupować te skiny. Jeżeli spojrzeć na market Steam poprzez opcję Place by Order, możecie złożyć zamówienie na dany skin. To oznacza, że w danym momencie, jeżeli skin osiągnie daną kwotę, z automatu kupi wam daną skórkę. Ponadto z tego, co zauważyłem, ceny wszystkich skinów od czasu, kiedy zepsuł się rynek Steam, idą stopniowo w górę, więc jeżeli chcecie kupować jakieś skiny teraz, no to raczej bym się wstrzymał i poczekał chwilę. Dla przykładu takiego kałacha, którego prezentowałem przed chwilą, można było kupić jeszcze tydzień temu za około 7 zł. Okej, dobra, ale przejdźmy już jednak dalej. Dla M4A4 wybrałem skórkę Evil Daimyo w stanie Field Tested, którą znajdziemy już za 13 zł i 57 groszy. Jest to również jeden z najlepszych możliwych wyborów w tym przedziale cenowym. Jeżeli dostatecznie dobrze poszukamy, to znajdziemy skórkę, która będzie lekko jedynie obdrapana. Zamiennie dla M41S mamy naprawdę świetnie wykończony i ciekawy skin Leaded Glass. W stanie Field Tested złapiemy taką M4 za 12 zł i 54 grosze. Zastanawiałem się jeszcze nad skinem Nightmare, ale niestety był on trochę za drogi. Ale może w następnym zestawieniu się on znajdzie. Do AWP here we go! Snajperzy będą musieli zadowolić się skinem Phobos. Koszt to 7,5 zł za stan Field Tested. Sam osobiście używam tego skina od dłuższego czasu, bo jest on zwyczajnie bardzo ładny. Ponadto stan Field Tested nie jest prawie w ogóle obdrapany, co tym bardziej powinno nas zdecydowanie zainteresować, jeżeli kupujemy tanią AWP. Dla Skauta wybrałem jedyną sensowną skórkę, jaką jest Otchłań. Nic nowego, ale cóż. Stan, który wybrałem, to Battle Scarred, którego koszt wynosi złotówkę i 6 groszy. Dlaczego Battle Scarred akurat, a nie na przykład Field Tested? Cóż, Otchłań jest o tyle ciekawym skinem w stanie Battle Scarred, że jeżeli spojrzeć po najlepszym możliwym floacie, to wygląda on prawie jak każdy wyższy stan. Dużo niebieskiego i mało obdrapań. Natomiast jeżeli spojrzeć na najgorszy możliwy float, skórka prezentuje wtedy, można powiedzieć, bardzo ciekawy odcień. I do tego taki, który prawdopodobnie nie widzieliśmy, że istnieje.
Przechodzimy jednak dalej do pistoletów. Dla USP wybrałem skórkę Moment Obrotowy. Koszt to 4 zł i 60 groszy za stan Field Tested. Tutaj też warto poszukać chwilę dłużej, bo na spokojnie da się znaleźć skórkę z małą ilością zadrapań. Zamiennie do P2000 mamy skórkę z operacji Shattered Web Obsidian. Koszt to 2 zł i 14 groszy za stan Field Tested. Do Glocka natomiast mamy skórkę High Beam w stanie Factory New. Koszt to złotówka i 38 groszy. Następna na liście jest P250 z jedynym, najładniejszym możliwym skinem według mnie, czyli Wingshot. Stan Field Tested dostaniemy już od 3 zł i 90 groszy. Dlatego natomiast mamy skórkę Bamboozle w stanie Battle-Scarred za złotówkę i 13 groszy. Po przeciwnej stronie niż Tek znajduje się skórka Violent Daimyo do 5-7. Znajdziemy ją od 51 groszy za stan Field Tested. Dla Digla chciałem wybrać nową skórkę ze skrzyni Prisma 2, ale niestety była ona trochę za droga, dlatego zdecydowałem się na coś tańszego i wybrałem Digla Dyrektywę w stanie Field Tested. Świetnie wykończona skórka za kwotę 2 zł i 52 groszy. Zamiennie dla rewolweru mamy skórkę Reboot w stanie Well Worn, koszt to 2,5 zł. Dla Kriega, czyli SG553, wybrałem skórkę Arial. Skórkę tę wyrwiemy już od złotówki i 63 groszy w stanie Field Tested. Dla Auga natomiast mamy nowego skina Tomcat w stanie Field Tested za złotówkę i 6 groszy. Dostaniemy taniego oraz tak naprawdę ładnego skina wraz z małym easter eggiem na nim. Ostatnią sekcją na dziś jest sekcja PM-ów i tą otwiera P90 Traction. Skin wyglądający trochę nawet mistycznie w stanie Field Tested, którego wyrwiemy za 50 groszy. Dla Maka 10 chciałbym powiedzieć Diskotek, czyli jedyna legitna tak naprawdę skórka, ale niestety jest ona aktualnie za droga. Czekając, aż ceny spadną jednak, możemy zaopatrzyć się w inny skin. Kowskin. W stanie Battle-Scarred za 89 groszy. Skin wyglądający bardzo klasycznie z nutą dżentelmeństwa, a na dodatek jest on dosyć rzadko spotykany. Przedostatni jest MP9 ze skinem Capillary. Koszt to 50 groszy za stan Field Tested. Jedyny sensownie wyglądający skin za tą kwotę do tej broni jak dla mnie. Ostatnim skinem na dzisiaj jest skin do Umpa. Jest to skin Plastic. Zapłacimy za niego złotówkę i 46 groszy w stanie Field Tested. Kolejny skin, który wyglądem zdecydowanie przyciąga naszą uwagę. I moi drodzy, w tym zestawieniu to by było na tyle. Jeżeli ten ekwipunek wam się spodobał, byłoby mi niezmiernie miło, gdybyście zostawili po sobie łapkę w górę oraz dali znać, czy mam przedstawić więcej skinów następnym razem, czy może jednak mniej. Wiem, że niektórzy z was spodziewali się może trochę więcej za te 50 zł, ale uwierzcie mi na słowo, że nie dało się znaleźć niczego lepszego, tak by zmieścić się idealnie w tej kwocie. Pomimo tego dajcie znać, jaką kwotę mam wybrać następnym razem, a na teraz jednak dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem Maciasty i do następnego razu. Cześć!